Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam. Drogowskazy czerwiec. Żeby nie przedłużać, wyciągamy dla kogo te drogowskazy. Dla byka. No i cóż, zaczynajmy. Przepraszam Was troszkę za tą małą nieestetyczność, <laughs> ale musimy sobie poradzić. Karty, których będziemy używać przy byku, to jest ta talia. Nie wiem, gdzie ją po prostu położyć. Teraz przy każdym znaku mam pokazywać? Nie wiem. <laughs> Dobrze. Przetasujmy i zobaczmy, co czerwiec nam szykuje. No i cóż. Energia, za którą warto podążać. Energia, która ciągnie, prowadzi do przodu. As kielichowy. Energia, na którą warto się skupić, poświęcić jej trochę czasu. Bo tutaj być może jest tak, że można coś poprawić, można coś polepszyć, można poświęcić więcej czasu, skupić się, można wycisnąć więcej. As mieczowy. Energia, którą warto przyhamować. Którą warto przyhamować lub w ogóle ją zatrzymać, ponieważ ostatecznie może przynieść więcej szkody niż pożytku. Nie mówię wam, co macie robić, ale może warto wziąć ją pod uwagę. Mhm. I energia, za którą warto podążać, bo być może w niektórych sytuacjach życiowych troszkę traktujecie ją po macoszemu, nie macie za bardzo wiary w niej, wręcz sami dołujecie coś, czy jakiś em, temat życiowy. Mhm. Dlaczego tego doświadczacie? I podpowiedź od dusz. I cóż chciałoby się powiedzieć? Tylko poczekajcie, przepraszam Was, jeszcze zajrzę, zobaczę, czy wszystko jest ok. Pięknie, ładnie. Coś się kończy dla Was. Ewidentnie zamyka się jakaś sfera życia, jakiegoś rodzaju aktywność, coś, co pobudza Was do działania. I teraz rozpoznanie uczuciowe wymaga jakichś działań. Jednocześnie tutaj karty mówią tak, jakbyście zaczynali nowy rozdział w nowej yy, w nowych możliwościach, w nowych perspektywach. As mieczowy tutaj podpowiada dla Was ewidentnie to, że trzeba być konsekwentnym. Trzeba z tym asem się zdeklarować, ponieważ warto iść do przodu, zobaczcie, tak? Warto posięgnąć więcej, tak jakby wasze możliwości i perspektywy jakby zwiększyły się, czyli można dużo więcej niż można było jakiś czas temu. Tutaj teraz przy końcówce takiej zmiany, transformacji, która idzie w nowym czasie, też dla nas w nowych warunkach troszeczkę, mm, nawet w naszym kraju zaszły zmiany i to tutaj mówi, że jest możliwość pójścia do przodu. Natomiast energia, którą warto przyhamować, z którą trzeba ostrożnie się obchodzić, to jest energia czwórki monet, czyli wszystko to, co, yy, to, co mówi, że można stracić albo co najmniej nie pomnażać. Ta energia czwórki monetowej bardzo często też jakimś zakupem, jest często jakimś zakupem, jest wydatkiem, który chcemy, chcemy ponieść i tu ewidentnie karty pokazują, zobacz, jak się z tym czujesz, tak? Być może jakiś czas temu, zwłaszcza jeśli zaplanowaliście, sprawdźcie, jeżeli zaplanowaliście coś jakiś czas temu, to tutaj energia mówią, koniec, już jakaś możliwości się zamknęły, teraz zanim podejmiecie decyzję, podpowiedź od duszy to jest dwójka buław odwrócona. Zobaczcie to trudniejsze i poczekajcie, idźcie do przodu, nie czekajcie na nic. To jest ta energia, która mówi, że mm, nie warto teraz yy, pędzić z czymś do przodu, tak? Jeżeli czujecie jakąś niechęć, czy jakieś, jakiś dyskomfort, tak? To tutaj energia mówi, zatrzymaj to, co masz. Jeżeli masz na to i nie musisz wydać, żeby, yy, bo później nie będziesz na przykład mieć, tak? To to jest najlepszy czas na to, żeby, mm, jak to tak ładnie, słuchajcie, powiedzieć, tak? Że nie, nie tyle warto wy, te pieniążki wydać gdzieś indziej, tak? Czy na coś innego, tylko warto zobaczyć, przejrzeć wszystko i być może przełożyć coś na przyszłość, tak? Za jakiś czas. Ponieważ tutaj energia mówi tak, być może jest coś ułożone w, tej, w, to, w ten kontekst, że są jakieś poczynania, zwłaszcza w obszarze finansowym. Tutaj karty mówią, nie śpiesz się za bardzo, tak? Podpiszesz wszystko, co trzeba, ułożysz się, czujesz to dobrze, ale poczekaj, zajdź, zobacz, tak? Wszystko musi być namacalne i możesz chcieć wtedy i dostać dużo więcej, ale ostrożnie z podjęciem decyzji, bo pewnych opcji nie, za pewnymi, po pewnych decyzjach nie będzie się już można cofnąć, tak? Czyli trzeba zweryfikować to dobre samopoczucie, dobre czucie, jeżeli to widzicie, to też trzeba pojechać tam, jeżeli nawet macie jakieś sprawy, które mówią o tym, że trzeba gdzieś się pofatygować, tak? To warto pójść i zobaczyć, jak to wygląda, zanim wydacie na to, zanim się zaangażujecie, zobaczycie, jak to wygląda fizycznie, tak? Nic nie patrzcie, nie przyglądajcie niczego na obrazkach. Uwaga na wszelkiego rodzaju mm, zakupy, chociaż ja wątpię, żeby to dla mnie pokazywało jakieś bliższe zakupy i takie pierdoły, tak? Myślę, że tutaj pokazuje coś o wiele większego.
Może generalnie karty mówią, że uważajcie, bo może coś na przykład stanieć, tak? O. Albo też uwaga na, na, na pewne sprawy, że y, można zobaczyć coś lepszego. Czasami deklarujemy się, bierzemy, układamy się w coś, a potem będzie to lepsze, tak? Więc może chwilę po prostu jakby poczekać, ponieważ może być to lepsze. I miejcie na to uwagę. Zobaczmy jeszcze jedną podpowiedź, bo tutaj coś mi jest właśnie, dosłownie karty pokazują, tak? Mo, wszystko to, co macie, ale być może nie w tym miejscu, być może pojechać dalej i zobaczyć, jak to wygląda, bo może się okazać, że wcale to tak dobrze nie wygląda, a jest coś innego, czego nie docenialiście, tak? Więc trzeba pójść, dobrze zobaczyć namacalnie, w fizyczności, tak? Na nic nie patrzeć coś, co jest nie wiadomo z jakiego świata, co jest wirtualne, co jest dla Was nienamacalne. No chyba dłużej już nie muszę Wam o tym powtarzać. Wszystko wydaje się jasne. Bardzo trzeba na to uważać, bo czasami może nie to, a, a coś innego, tak? O, nie ta sztuka, tylko inna. Kłaniam się pięknie. Bardzo proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I jeśli chociaż cokolwiek Wam się podobało, proszę o łapkę w górę.